Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, dwieście siedemdziesiątym pierwszym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat wyników badania, które opublikowała właśnie Irlandia. W Irlandii bowiem zostało przeprowadzone drugie doroczne narodowe badanie pracy zdalnej. Jakie są wyniki? Przede wszystkim dziewięćdziesiąt pięć procent pracowników, którzy byli badani, ma obecnie jakiś element pracy zdalnej w swoim otoczeniu. I to jest bardzo, to jest bardzo ciekawa informacja, że dziewięćdziesiąt pięć procent z Irlandczyków ma coś wspólnego z pracą zdalną. Dodatkowo mniej niż pięć procent chciałoby wrócić do biura całkowicie po zakończeniu pandemii, czyli większość ludzi jednak chciałaby w jakiś sposób pracować zdalnie. Badacze, którzy z Instytutu Whitakera, którzy to badanie realizowali, stwierdzili, że praca hybrydowa, która będzie prawdopodobnie bazując na tych wszystkich wynikach obowiązywała w przyszłości, to trzydzieści sześć procent firm mówi, że pracownicy będą spędzali w biurze dwa dni, a dwadzieścia trzy procent firm mówi, że pracownicy będą w biurach przez trzy dni w tygodniu. I łącznie prawie osiemdziesiąt procent firm, czyli cztery na pięć, mówi, że będą pracowały w modelu zdalnych. Natomiast bardzo dużo firm mimo wszystko jeszcze nie podjęło finalnej decyzji, bo siedemdziesiąt pięć procent firm powiedziało, że jeszcze nie zdecydowali do końca, jak ci pracownicy, w jakim zakresie będą pracowali zdalnie i będą pracowali stacjonarnie. To, czego mo-, to, co można zaobserwować według mnie, to jest mimo wszystko cały czas duża niepewność. Nadal żyjemy w świecie V C, gdzie ta niepewność jest głównym czynnikiem oddziałującym na bardzo dużo elementów w naszym życiu. I firmy i zarządzający nimi również nie mają pojęcia, jak się ta sytuacja potoczy. Bo z jednej strony programy związane ze szczepieniami postępują, z drugiej strony pojawiają się nowe mutacje tego wirusa i nie jesteśmy pewni, jak te szczepienia będą reagowały na tego nowego wirusa. Także widać bardzo dużą dozę niepewności. Pomimo tego, że pojawiają się programy osłonowe, pomimo tego, że gospodarki mimo wszystko całkiem nieźle sobie radzą, to ta niepewność z nami jest. I tak jak pojawiają się coraz więcej, pojawia się coraz więcej informacji związanych z tym, że ta niepewność powoduje bardzo duże problemy psychiczne wśród ludzi, którzy pracują zdalnie, to apeluję do Was, zadzwońcie do kolegi czy koleżanki, z którym dawno nie rozmawialiście i zapytajcie się tak po ludzku, czy dobrze się czuje. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.